Mamy zadanie z trapezem prostokątnym, gdzie wiemy, że dłuższa podstawa to jest siedem i pół, krótsza przekątna A C ma sześć i dzieli trapez na dwa trójkąty prostokątne, więc tu jest kąt prosty i tu jest kąt prosty. Musimy policzyć pole tego trapezu. I teraz na samym początku, skoro my wiemy, że tu jest kąt prosty, tu przy okazji też, no to wiemy, że ten trójkąt jest prostokątny, a skoro ten trójkąt jest prostokątny, to możemy sobie policzyć długość odcinka C B. Napiszmy sobie, że to jest x, po prostu z twierdzenia Pitagorasa. Dostaniemy sześć do kwadratu plus x kwadrat jest równe siedem i pół do kwadratu. sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć, x kwadrat sobie przepiszemy, siedem i pół do kwadratu to jest pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć. Odejmiemy sobie tutaj trzydzieści sześć, czyli dostaniemy, że x kwadrat to jest dwadzieścia przecinek dwadzieścia pięć. No i kalkulator po spierwiastkowaniu pięknie wyliczy, że x jest równe cztery i pół. Czyli wiemy o tym, że tu jest cztery i pół. Ok, i za to byśmy mieli pierwszy punkt w tym zadaniu. Ponieważ my chcemy policzyć pole trapezu, no to na pewno będziemy potrzebować długość odcinka D C, to jest raz, a oprócz tego będziemy potrzebować długość odcinka A D, bo to jest wysokość w tym trapezie. I teraz właśnie, skupimy się znowu na niebieskim trójkącie, to jest nasza wysokość. I ponieważ to jest trójkąt prostokątny, stąd się wzięły tutaj związki mianowe w tym trójkącie, bo możemy zauważyć, to jest bardzo fajny wzór, że ta wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego to jest A razy B przez C. Czyli w naszym przypadku ta wysokość to będzie A i B to są przyprostokątne, czyli mamy sześć razy cztery i pół, no i to jest podzielone przez siedem i pół. W takim razie ta wysokość będzie równa. E, tu będzie dwadzieścia siedem podzielone przez siedem i pół. Ja to sobie może licznik sobie pomnożę przez dwa i mianownik sobie pomnożę przez dwa. Czyli ta wysokość to będzie dwadzieścia siedem razy dwa to jest pięćdziesiąt cztery, siedem i pół razy dwa to jest piętnaście. Tutaj pięknie nam się to skróci przez trzy, to na pewno. Czyli tu będzie pięć, tu będzie osiemnaście i otrzymujemy, że ta nasza wysokość to jest osiemnaście piątych, czyli ta nasza wysokość to jest trzy całe i trzy piąte. Ok, mamy to. To co dalej? No dalej, skoro wiemy, że tutaj jest trzy całe i trzy piąte, co zresztą możemy zapisać sobie jako trzy przecinek sześć, trzy przecinek sześć, no to zauważmy, że teraz, jeżeli w tym trójkącie zastosujemy sobie ponownie twierdzenie Pitagorasa, to obliczymy tę długość boku B. Ok? No to zróbmy tak. No to będziemy mieć tak, trzy przecinek sześć do kwadratu plus b kwadrat jest równe sześć kwadrat.
trzy przecinek sześć do kwadratu to będzie dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć plus b kwadrat równa się trzydzieści sześć. Jeżeli teraz odejmiemy sobie dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć, to to nasze b kwadrat wyjdzie dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy przecinek zero cztery. Ok, i to po spierwiastkowaniu pięknie nam wyjdzie, że to jest cztery przecinek osiem. Mamy wyliczone b. No to teraz możemy liczyć pole naszego trapezu. Może to sobie napiszmy. Pole równa się jedna druga nawias. No, w podstawie mamy siedem i pół plus druga podstawa, czyli nasze b, to jest cztery przecinek osiem i nasza wysokość to jest trzy przecinek sześć. Ok, czyli to pole jest równe. jedna druga razy trzy przecinek sześć to jest jeden przecinek osiem razy siedem i cztery to jest jedenaście, a tu będzie jeden i trzy, czyli będzie dwanaście przecinek trzy. No i to pole jest równe, to już bierzemy sobie kalkulator, jeden przecinek osiem razy dwanaście i trzy wychodzi dwadzieścia dwa przecinek czternaście i to kończy nasze zadanie.